Dzień dobry.
Ty jesteś jednak dziwny facet. A może ty nie jesteś facet?
Wiesz, co na ten temat powiedział Pascal?
Chyba mnie przeceniasz.
Jeśli namiętność i praca łączą się ze sobą, razem są tylko połową tego, czym byłyby oddzielnie.
Poczekaj, powtórz jeszcze raz.
No więc jednak cię przeceniam. Jeśli namiętność i praca łączą się ze sobą razem, są tylko połową tego, czym każda z nich byłaby oddzielnie.
A jak wrócimy do Włoch?
A skąd wiesz, że ja wracam do Włoch?
Więc ja ciebie nie przeceniam. Słuchaj, Kurt, nie chciałabym tam do niej wchodzić.
Strach czy wrażliwość?
Mam synka w tym samym wieku.
A ja nie lubię wspólników, którzy ustawiają mi się za plecami.
Nie ufasz mi.
Zdradzić nas mogą tylko ci, którym zaufamy. Dlatego wejdziesz tam ze mną. Powtarzam. Chcemy znać adres twojego brata.